Ponad 30 kół gospodyń z terenu powiatu opatowskiego stanęło do konkursu na najsmaczniejsze naleśniki. Zmagania kulinarne były oprócz dobrej zabawy głównym elementem czwartego powiatowego festynu kół gospodyń wiejskich. Po laur zwycięstwa sięgnęły wszystkie koła. Festyn odbył się na terenach zielonych Domu Pomocy Społecznej w Zochcinku. Starosta opatowski podkreślił rolę i znaczenie kół gospodyń wiejskich w lokalnym krajobrazie społeczeństwa. Dziś trudno sobie wyobrazić życie społeczno-kulturalne bez pań i panów w barwnych, kolorowych, ludowych strojach.
Koła gospodyń wiejskich kultywują tradycję kulinarną, tradycję stroju, tradycję śpiewaczą i są chlubą naszą i to jest nasza tradycja, to są nasze korzenie, do których musimy wracać.
Naleśniki tradycyjne najczęściej goszczą w domowym menu opatowskiego starosty.
Ja w domu najbardziej to robię najszybciej, to co w każdym chyba domu, naleśniki z serem i z różnymi polewami. Albo jakaś truskawkowa, malinowa, jagodowa, ale z serem przeważnie królują.
Koła miały swoich wiernych kibiców. Wójt Tarłowa trzymał kciuki za cegiełki z cegielni. Tomasz Kamiński przyznał, że taki festyn jest z wielu względów potrzebnym wydarzeniem.
Bardzo się cieszę, że jest taka piękna inicjatywa i że właśnie tutaj, w tym przepięknym, malowniczym Zochcinku jest taka wielka impreza. I dziękuję panu staroście za zorganizowanie takiej imprezy. Ja się bardzo cieszę, jestem razem z rodziną, jest i koło gospodyń, które reprezentuje gminę Tarłów. No bawimy się, pogoda piękna, cóż więcej chcieć.
Koła oferowały naleśniki pod różnymi postaciami. Jedne stawiały na tradycję, inne szły w nowoczesność.
Poszliśmy w tradycję, mamy naleśniki z serem, tak jak nasze babcie, mamy robiły, z żółtkiem, z cukrem waniliowym, ze zwykłym cukrem i oczywiście polane, no tradycyjnie jagodami, no bo teraz jest sezon na jagody.
Koło Binkowice postawiło na solidne, kaloryczne nadzienie.
Robimy naleśniki na wytrawnie. Mamy z nadzieniem, że tak powiem. My się śmiejemy, że to takie chłopskie, gospodarcze, bo panowie to potrzebują zjeść dobrze, więc z mięsem, z papryczką zapiekaną, z cebulką, z serem.
Poza konkursem koło z Binkowic oferowało.
I z serem, i z dżemem, i z konfiturą, i z powidłami śliwkowymi różnie, bo smaków ile osób, tyle gustów.
Wyjątkowe nadzienie miały naleśniki koła gospodyń wiejskich z Iwańsk.
No.
Naleśniki robione z naszych jajek z podwórka, z kur chodzących po podwórku. Do masy dodawałam mąkę, mleko i masło roztopione.
I smażone na słoninie.
I smażone na słoninie.
Tak jak dawniej.
A jako nadzienie było jajko
Al dente.
Naleśniki to ciasto i nadzienie. Zdaniem pań z kół gospodyń to ciasto jest tą trudniejszą do zrobienia częścią potrawy.
Zależy, co się wymyśli, jaka jest inspiracja na to, tak? No bo wiadomo, że z konfiturą będzie prościej, choć dobrą konfiturę zrobić też nie jest łatwo, ale myślę, że ciasto jest fenomenem. Jak się zrobi dobre ciasto, to i nadzienie też smakuje.
Komisja konkursowa miała wiele pracy i bardzo trudną do podjęcia decyzję.
Zwracamy uwagę na każdy szczegół, Zarówno na dekoracje, ale przede wszystkim na smaki, na przygotowanie. Każdy z koła gospodyń wiejskich przygotowało, no wszyscy starają się bardzo. Przygotowali naleśniki o różnych smakach. Niektóre są smaki wręcz takie, o których ja nawet nie słyszałem, tak? Także jest to naprawdę trudna decyzja, jury będzie miało naprawdę ciężki orzech do zgryzienia.
Zaskoczyły was jakieś naleśniki?
Tak, no na przykład naleśniki z sorgo.
Jurorzy uznali, że naleśniki wszystkich kół są jednakowo pyszne i wszystkie zasługują na pierwsze miejsce. Festiwalowi kulinarnemu towarzyszyły występy artystyczne. Jerzy Strzyż, STV Info.